Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Wiktoria Fijołek. A dzisiejsza debata jest o recepcie. Recepcie na, na tabletkę dzień po. Z tego miejsca chcę podziękować mojemu przeciwnikowi za jego pierwszy ruch, dzięki czemu ja mogę być dzisiaj tutaj z Państwem i do Państwa mówić. Temat debaty wydaje mi się wciąż na czasie, wzbudzający wiele kontrowersji, wiele emocji. I może zacznę od tego, co ja uważam jako y, przeciwniczka tej reformy. Pierwsze, z czym kojarzy mi się wprowadzenie recepty na tabletkę dzień po, to łamanie praw człowieka, ograniczenie jego wolności oraz mm, próba kierowania czyimś sumieniem, próba interwencji y, w działania ludzkie, co niestety, trzeba przyznać, w ostatnim czasie dzieje się coraz częściej. E, jakby duże zaskoczenie powoduje wprowadzenie tej recepty, ponieważ w dwa tysiące czternastym roku Komisja Europejska stwierdziła, że taka tabletka jest całkowicie bezpieczna i możliwa do nabycia bez recepty. Ponadto wydaje mi się, że generalizowanie wszystkich kobiet, które korzystają, które sięgają po taką formę antykoncepcji, jest dość błędne, gdyż za każdą, każda kobieta to jest inna historia i jakby inne jest podłoże tego mm, jej działania. Dlatego tutaj wydaje mi się, że stwierdzenie, że jeżeli taka tabletka będzie dostępna bez recepty, to będzie się to wiązać z korzystaniem z tylko tego jednego środka antykoncepcji. Jednakże wydaje mi się, że wątpię, żeby kobiety wybierały tylko te tabletki, biorąc pod uwagę skutki uboczne, z jakimi to się wiąże. A są to skutki takie jak bóle i zawroty głowy, bóle brzucha, wahania nastroju, tkliwość piersi. Coś, co nie jest przyjemne i nie pomaga w codziennym funkcjonowaniu. Coś, z czym na pewno się zgodzę z, z panem Aleksandrem, to jest niski poziom edukacji seksualnej w Polsce. I tak, szczerze, naprawdę się z tym zgadzam. Jednakże W przypadku, w skrajnych przypadkach, kiedy kobieta doświadcza przemocy seksualnej, doświadcza gwałtu, ta edukacja seksualna na nic się zda tak naprawdę. W takiej sytuacji kobieta potrzebuje szybkiego działania, szybkiej pomocy, a wprowadzenie właśnie takiej recepty, konieczności posiadania takiej recepty uniemożliwia szybkie albo całkowite działanie takim kobietom. I tak, wydaje mi się, że też trzeba obalić tutaj mit, że tabletka dzień po jest tabletką poronną, ponieważ nie, całkowicie tak nie jest. Przed użyciem takiej tabletki należy wykluczyć bycie w ciąży, a ta tabletka jedynie hamuje, opóźnia owulację. Też wydaje mi się, że mówienie, że dostępność, stuprocentowa dostępność takiej tabletki wiąże się z jej nadużywaniem, nie ma w ogóle mm, przełożenia na prawdziwe życie. I też mówienie o tym, że młode kobiety, że wszystko się zwala na młode kobiety i dlatego są, są recepty, żeby te młode kobiety nie sięgały po nie, jest błędne, ponieważ nie, nie tylko nastolatki w młodym wieku, którzy, które, jak twierdzi, jak twierdzi większość ludzi, nie biorą odpowiedzialności za swoje czyny, korzystają z takich tabletek, tylko nie tylko one, tylko nawet starsze kobiety sięgają po nie. Myślę, że na ten moment to tyle, co chciałam powiedzieć. Dziękuję bardzo za uwagę.